Komuna Matata. Dzisiaj drugi odcinek z Włoch. Będziemy dokonywać unboxingu włoskich produktów spożywczych. Na pierwszy ogień będzie szło Pepsi. Widać tutaj charakterystycznie nieregularną butelkę, która raz się zwęża, raz rozszerza, raz się zwęża. Na drugi ogień będzie szła Fanta. I w Polsce nie widziałem takich butelek z tym charakterystycznym zwężeniem. Mamy oczywiście napisy w języku włoskim. Następnie będą szły chipsy Lay's. Takie oto. I sądzę, że są mniejsze paczki, ale jest ich tyle samo, nie są paczki chipsów tak nadmuchane jak u nas w Polsce. Następnie będą szły marketowe rogaliki z czekoladą. Jest ich 6 i jest ich 300 gramów, czyli wychodzi na to, że każdy waży po 50 gramów. A na sam finał niespodzianka. Dobrze, zaczynamy degustację. Zapach pachnie dosłownie tak jak nasza cola. Próbujemy. Zdecydowanie mniej gazowana. Pepsi jest bardzo mało gazowane. Ale składniki ma takie same. Co czy nie Pepsi. Ja teraz idę przepłukać usta. Przepłukam sobie usta i żeby mieć lepszy posmak. Ale woda jest z Polski akurat. Następnie Fanta. Zwykła pomarańczowa Fanta. Ostrożnie. O, widać tutaj charakterystyczną nakrętkę. Prodotta in Italia. Widać zdecydowanie, że w tej szklance jest o wiele ona jaśniejsza od Fanty polskiej. W zapachu intensywnie czuć cytrynę. To nie jest polska Fanta zdecydowanie, to jest zupełnie coś innego.
Następnie będą chipsy Lay's. Takie oto. Próbujemy. Smakują tak samo. Zdecydowanie. Chipsy jak chipsy po prostu. Dalej rogaliki czekoladowe marki sklepu po prostu. Próbujemy, otwieramy. Widać tutaj zapakowane rogaliki, takie oto w supermarketowy sposób. Próbujemy. Bardzo mocno są dmuchane. Smak czekolady gorzki. W smaku jak typowe podróbki Seven Daysów z Polski. A na finał niespodzianka. W Polsce nie do spotkania. Oreo. Tak, Oreo jest koloru żółtego. I nie wiemy, czego się mamy spodziewać, także otwieramy. Momencik. Tak oto się prezentuje. Próbujemy. W smaku są bardziej mleczne. Oczywiście nasze Oreo jest czarne, a nie jasne. Dobre. A tak. Polecam. Polecam. Tutaj nawet jest również logo włoskie z flagą włoską, także jest to produkt lokalny prawdopodobnie. Chipsy nie polecam. Smakują tak samo jak nasze.
Rogaliki. Można zjeść w podróży. Oreo polecam. Na samym koniec odcinka chciałem serdecznie pozdrowić moją drogą ekipę motocyklową Moto Riders Szklary Dolne. Komuna Matata.